Incydenty na meczu Pogoń Cracovia oraz Ruch Wisła. Radomiak wpuścił Lechię. Gieksa w komplecie na Widzewie. Transparenty Zagłębia na meczu z Koroną. Konkretna oprawa Jagiellonii na meczu z Lechem. Wisła ze wsparciem Psychofans pod stadionem w Legnicy. Podbeskidzie na meczu ze Świtem. Zapraszamy na obszerny raport ze stadionów. Polish Fans TV. Największy kanał kibicowski w Polsce. Sponsorem kanału jest piroshop.pl, sklep z najlepszą pirotechniką. Z kodem FANS otrzymacie 7% rabatu. Oraz marka Oktagon. Z kodem FANS20 otrzymujecie 20% rabatu na cały asortyment. Za nami bardzo ciekawy pod względem kibicowskim weekend. To, co się działo, postaramy się opisać w naszym tradycyjnym raporcie ze stadionów. Zgodnie z waszą sugestią wszystkie spotkania opiszemy w jednym materiale i będziemy się starali tej formy trzymać. No chyba że wydarzy się coś naprawdę nietypowego, wtedy możecie liczyć na osobny materiał. Tradycyjnie na początku sprawdźcie, czy subskrybujecie największy kanał kibicowski w Polsce. Koniecznie z dzwoneczkiem. Ten niepozorny dzwoneczek powoduje, że będziecie otrzymywać powiadomienia, jak tylko dodamy nowy film. Znajdźcie nas też na Facebooku, Instagramie oraz Twitterze, obecnie portalu X. Po tamtych polubień jest zdecydowanie mniej niż na kanale. Jednocześnie nadmieniamy, że nie posiadamy konta na TikToku, więc z filmami i profilami z naszym logo pojawiającymi się na tym portalu nie mamy nic wspólnego. Jeśli się to zmieni, to dowiecie się o tym pierwsi. Zaczynamy tradycyjnie od najwyższej klasy rozgrywkowej, czyli Ekstraklasy. 25. kolejka Ekstraklasy rozpoczęła się w piątek w Radomiu, gdzie o godzinie 18 Radomiak podejmował drużynę Lechii Gdańsk. Na stadionie pojawiło się 8421 kibiców, w tym grupa fanatyków gdańskiej Lechii, którzy w myśl hasła „Piłka nożna dla kibiców” dzięki uprzejmości gospodarzy mogli zasiąść na trybunie modernizowanego stadionu Radomiaka. Jak czytamy na profilu Stowarzyszenia Lwy Północy, na piątkowym wyjeździe w Radomiu Lechię wspierało 160 fanów, mimo że na stadionie nie ma sektora dla gości. Mecz mogliśmy obejrzeć dzięki uprzejmości kibiców Radomiaka. Radomiak wygrał to spotkanie 2-1 po meczu podczas radości i odgrywania popularnego na stadionach kawałka Freed from Desire kibice Radomiaka przypomnieli, z kim grają kolejne spotkanie.
Drugim piątkowym meczem było ciekawe starcie Pogoni Szczecin z Cracovią. Na stadionie pojawiło się 19 227 kibiców, w tym jak czytamy na profilu Stowarzyszenia Cracovia to my, Szczecin. Nas w sektorze gości 950 osób, w tym 97 Lech, 56 Tyszanie, 13 Ajax, 11 Sandecja, 5 Tarnowia. Wszystkim dziękujemy za wsparcie. Celowaliśmy w komplet, jednak jak na termin i odległość jest to liczba, która cieszy. Nie zatrzymujemy się. Cracovia to my. Jedność. Zgodnie z zapowiedzią działo się na tym spotkaniu, ale po kolei. Portowcy na wyjście piłkarzy prezentują oprawę poświęconą grupie kibicowskiej Śródmieście. Na choreografię składa się sektorówka z logo grupy oraz transparent o treści Śródmieście Pogoń Szczecin, ma dzielnica i drużyna. Do tego po bokach utworzona została kartoniada, a w momencie hymnu odpalone zostają race i świece dymne, co w połączeniu ze stadionową iluminacją świetlną dało ciekawy efekt. Jeśli chodzi o ultrasowanie Cracovii, to na górnej części sektora wywieszają transparent o treści Wśród tandety lśnimy jak diament. Do tego została wciągnięta sektorówka z motywem diamentu. Pod spodem odpalone zostają strobole, a po opuszczeniu sektorówki płoną race. Co ciekawe, Hasło z oprawy wykorzystane zostało m.in. na oprawie Górnika Zabrze podczas Wielkich Derbów Śląska 2 marca 2008 roku. Swoją drogą, jeśli chcecie więcej tego typu wplatanych ciekawostek, to zostawcie pod spodem komentarz o treści ciekawostka. No i tutaj jako ciekawostka na przedniej części sektora wisi flaga Hockey Team. Jest to jakby nie patrzeć odpowiedź na szpilę portowców z 2016 roku. Wówczas na sektorze gości stadionu Pogoni portowcy wywiesili transparent „Jesteśmy na hokeju”. Taka oto właśnie ciekawostka. W pierwszej połowie dochodzi do zamieszania przy sektorze gości. Obie ekipy spotykają się przy płocie. Do niczego konkretnego jednak nie dochodzi. Mimo to mecz został przerwany przez sędziego, a kibiców podeszli uspokajać piłkarze.
Spoglądamy na telebim, a tam wyskakuje nam strzelec gola.
Akcje przy płocie, jeśli chodzi o mecze Cracovii z Pogonią, to już można powiedzieć tradycja. Jednak dotychczas z takimi obrazkami mieliśmy do czynienia na stadionie przy Kałuży. Cała akcja po kilku minutach się kończy i chętni do harców wracają na swoje miejsca. Podczas meczu spora wymiana uprzejmości. Mimo że Cracovia na boisku prowadziła w tym meczu dwoma bramkami, to mecz wygrywają portowcy aż 5-2. W sobotę Stal Mielec podejmowała drużynę Śląska Wrocław w obecności 3612 kibiców, w tym komplet 350 fanatyków Śląska na sektorze gości.
Stal Mielec przegrywa ten mecz przed własną publicznością aż 1-4, a to sprawia, że kibicom kończy się cierpliwość, o czym alarmowali już jakiś czas temu. Na profilu ultrasów Stali po meczu pojawił się taki wpis. Zazwyczaj nie komentujemy postawy ani gry naszych kopaczy, ale obok dzisiejszych wydarzeń nie możemy przejść obojętnie. Panowie piłkarze, posłuchajcie. Przegrana 1-4 z ostatnią drużyną ligi to kompromitacja, ale jeszcze większym wstydem jest wasza postawa. Zero walki, zero ambicji, zero honoru. Nie potraficie nawet podejść pod młyn i spojrzeć nam kibicom w oczy, jakbyście nie mieli w sobie krzty szacunku do ludzi, którzy oddają serce za ten klub. To, co prezentujecie w ostatnich meczach, to nie jest piłka nożna. To bezładne bieganie bez zaangażowania, jakbyście już powoli zaakceptowali spadek i mieli wszystko gdzieś. Jeżeli wam nie zależy, to może czas wypierdalać i ustąpić miejsca tym, którzy chcą walczyć. My po prostu na to nie zasłużyliśmy, a wy rozmijacie się z podstawowymi wartościami tego klubu. Wstyd! My poświęcamy swój czas, swoje pieniądze, a często nawet relacje z bliskimi, żeby być na każdym meczu, u siebie i na wyjeździe. Byliśmy z tym klubem w czwartej lidze, jesteśmy w ekstraklasie i zawsze wspieraliśmy Stal. To, co robicie, to po prostu wstyd. Nie oczekujcie od nas szacunku, skoro sami nie potraficie go okazać. Przez te wszystkie lata zasłużyliśmy na drużynę, która gra z pasją, a nie na zespół, który już się poddał. Stal to my, a nie wy. A wy, bracia i siostry z trybun, ruszajcie z nami na wyjazd do Lublina 30 marca. Nie jedziemy tam dla piłkarzy, jedziemy świętować, bawić się i korzystać z możliwie ostatnich chwil w Ekstraklasie. W jedności siła, stalowcy wszyscy na wyjazd. O 17:30 przy Roosevelta w Zabrzu Górnik podejmował lubelski Motor. Na meczu pojawiło się 13 179 kibiców. Z powodu modernizacji areny Zabrze na meczu oficjalnie nie mogła pojawić się zorganizowana grupa przyjezdnych. Więc to tyle, co o tym spotkaniu możemy powiedzieć. Na boisku Górnik gromi zespół z Lublina, wygrywając aż 4-0. Ostatnie sobotnie spotkanie rozpoczęło się o godzinie 20:15 w Łodzi, gdzie Widzew grał z GKS-em Katowice. Na stadionie pojawiło się 17 473 kibiców, w tym jak czytamy na profilu Gieksa, wczoraj w Łodzi na meczu z Widzewem byliśmy obecni w 911 osób, w tym jeden Banik, 20 JKS i 12 ROW. Wykorzystaliśmy wszystkie dostępne bilety. Następna wyprawa za 3 tygodnie do Szczecina. Zobaczcie fragmenty dopingu obu ekip.
Mecz kończy się zwycięstwem Widzewa 1-0. Ekstraklasową niedzielę rozpoczęliśmy o godzinie 12:15 w Niepołomicach, gdzie Puszcza zmierzyła się z Piastem Gliwice. Na stadionie pojawiło się 2000 osób, w tym mimo braku zgody na przyjmowanie zorganizowanych grup kibiców wydanej przez prezydenta Niepołomic, na obiekcie w myśl hasła piłka nożna dla kibiców pojawiła się grupa fanatyków z Gliwic. Jak czytamy na profilu Piast Gliwice EU, w niedzielne południe, mimo braku sektora gości w Niepołomicach zameldowała się 65-osobowa grupa najwierniejszych fanatyków Piasta, w tym 20 braci z Jastrzębia. Dzięki. Przed nami mecz u siebie z Widzewem oraz wyjazd do Białegostoku, na który trwają zapisy. Wspieraj Piast. Mecz kończy się zwycięstwem gospodarzy 2-1, tym samym jest to pierwsza w historii wygrana Puszczy w Ekstraklasie na stadionie w Niepołomicach. O 14:45 Zagłębie Lubin grało z Koroną Kielce w obecności 3464 kibiców, w tym jak czytamy na profilu Stowarzyszenia Kibiców Zjednoczona Korona, w Lubinie meldujemy się w 85 głów, w tym dwie osoby naprzód Jędrzejów. Dzięki za wsparcie. Bramka w końcówce sprawia, że w tym roku w lidze nasza Korona jest niepokonana. Wszyscy na mecz z Warchołami. Ze względu na wyniki cierpliwość skończyła się kibicom Zagłębia. Na meczu wywieszają transparenty o treści: Dębicki, Nitkowski, Lewiński, kolesiowe transfery, dziadostwo, demolowanie klubowych inwestycji, prezesie KGHM, rozlicz z tych decyzji oraz ostatnia szansa na zachowanie honoru. Jesteście piłkarzami czy bandą aktorów? Mecz kończy się remisem 1-1. Wyrównująca bramka dla Korony padła w ostatnich sekundach meczu. O 17:30 Raków Częstochowa zmierzył się z Legią Warszawa. Mecz obejrzał komplet 5,5 tysiąca kibiców. Klatka dla gości z racji swojej skromnej pojemności również tego dnia wypełniła się do ostatniego miejsca.
Spotkanie kończy się zwycięstwem Rakowa 3-2, co mocno komplikuje sytuację Legii Warszawa, która odstaje od czołowej trójki. Walka o Mistrzostwo Polski w tym sezonie będzie bardzo ciekawa. Jak myślicie, kto zgarnie tytuł mistrzowski? Być może będzie to któryś z zespołów z ostatniego meczu 25. kolejki Ekstraklasy. Jagiellonia Białystok o 20:15 podejmowała Lecha Poznań przy obecności 19 957 kibiców na trybunach, w tym 743 gości z Poznania. Podczas spotkania Ultras Jagiellonia Białystok prezentuje konkretną oprawę, na którą składa się najpierw wciągnięta sektorówka w barwach Jagi z napisem Ultra. Po jej opuszczeniu oczom ukazał się napis Ultra, ale stworzony z kibiców przebranych w odpowiednie pelerynki. Estetyka naprawdę robi wrażenie, jednak to nie koniec. Na sygnał kibice dźwignęli odpowiednie szarfy, co dało naprawdę przyjemny dla oka efekt. Po tej prezentacji sektorówka zostaje wciągnięta jeszcze raz i ponownie opuszczona. Wtedy rozpoczął się pokaz pirotechniczny. Jak oceniacie oprawę kibiców Jagiellonii? Dajcie znać. Warto docenić ostatnią działalność UJB. Oprawy, które widzicie na grafice, zostały zaprezentowane w ciągu ostatnich 32 dni. Wielkie brawa. Mecz kończy się zwycięstwem Jagi 2-1. To tyle co w Ekstraklasie. Teraz tradycyjnie przenieśmy się do niższych lig, ale zanim o tym, to YouTube'owe sprawy. Zostawcie pod filmem łapkę w górę dla rozwoju kanału. W ostatnich materiałach dobrze to wygląda, ale zestawiając z liczbą wyświetleń jest sporo do poprawy. Dla Was to tylko jedno kliknięcie, a dla kanału krok ku dalszemu rozwojowi. Dziękujemy. W pierwszej lidze do ciekawych spotkań na pewno możemy zaliczyć piątkowy mecz Miedzi Legnica z Wisłą Kraków. Spotkanie rozpoczęło się o godzinie 18 i przyciągnęło na trybuny 3864 kibiców. Tak jak wspomnieliśmy w kibicowskiej zapowiedzi, Miedź nie wpuściła fanów Białej Gwiazdy oficjalnie ze względów bezpieczeństwa. Nieoficjalnie jednak wiadomo, że ze względu na bojkot fanów Wisły za wydarzenia w Radłowie. Mimo to pod stadion dotarła grupa 170 fanatyków Wisły, w tym 50-osobowe wsparcie Psychofans z Ruchu Chorzów.
Mecz bez większych historii, na boisku to Miedź wygrywa spotkanie 2-1. Tego samego dnia do Głogowa wybrała się solidna ekipa łódzkiego klubu sportowego. W sobotę Tyscy pojechali w 190 osób do Niecieczy z 60-osobowym wsparciem Sandecji i 10-osobowym Cracovii. Też w sobotę o 17 Ruch Chorzów podejmował Wisłę Płock w obecności 10 196 kibiców, w tym jak czytamy na profilu Wisła Płock Ultras. 15 marca 2025 roku po raz pierwszy mieliśmy okazję zawitać na Stadionie Śląskim. Na ten mecz udaliśmy się specjalem. Przemarsz ze stacji przez miasto i na sektorze meldujemy się w 568 osób, w tym 48 braci z Nowej Huty i 32 z Olsztyna. Dzięki za wsparcie. W pierwszej połowie miejscowi zaczynają napinkę i kierują się w stronę naszego sektora, więc wychodzimy im naprzeciw. Na boisku mniej atrakcji. Remis 0-0, ale wciąż walczymy o ekstraklasę, dlatego trzeba szanować każdy punkt. Przed nami przerwa reprezentacyjna, a po przerwie czeka nas wyjazd do Tych. Więcej informacji na temat wyjazdu znajdziecie w najbliższym czasie na stronie Stowarzyszenie Sympatyków Klubu Wisła Płock. ZKS, OKS, HKS. Fani Wisły wspominają zamieszanie, do jakiego doszło. Faktycznie doszło do próby konfrontacji, jednak zabezpieczenie stadionu w postaci m.in. siatek utrudniających dostanie się do strefy buforowej oraz ochrona studzą nastroje obu ekip i awantura zastyga w martwym punkcie. Ze strony gości idzie kilka kopów w płot i to tyle, co o tym zamieszaniu można powiedzieć. Mecz kończy się bezbramkowym remisem. Polonia Warszawa do Grodziska Wielkopolskiego na meczu z Wartą pojechała w 53 osoby. W niedzielę Arkowcy wybrali się do Łęcznej w 215 osób. Ich drużyna wygrała kolejne spotkanie i obecnie jest liderem Betclic pierwszej ligi. W drugiej lidze odbył się zapowiadany przez nas derby Krakowa, czyli mecz pomiędzy Hutnikiem a Wieczystą Kraków. Mecz z trybun obejrzało około 1000 osób, w tym grupa fanów z Wieczystej na sektorze gości. Po meczu na profilu kibole Hutnika pojawiła się taka relacja. Gdy w sierpniu zeszłego roku wysoko przegraliśmy derbowy mecz, nikt z prawdziwych kibiców ani myślał odwrócić się od Hutnika. Piłkarze odpłacili nam potem za naszą wierność kolejnymi wygranymi, a szczyt tego nastąpił w dniu dzisiejszym, gdy przy głośnym dopingu pokonaliśmy faworyta. Wieczysta, choć wydała dużo kasy, nasprowadzała znanych piłkarzy i jest wysoko w tabeli, to umówmy się, nie jest dla nas kibicowsko żadnym rywalem.
Porządnego z fanatycznego punktu widzenia będziemy mieć na suchych stawach już za 2 tygodnie, gdy zmierzymy się z Zagłębiem Sosnowiec. Chyba nikogo nie trzeba namawiać na ten mecz, natomiast zachęcamy do kupowania biletów przed sprzedaży, gdy tylko ruszy, gdyż możemy się spodziewać kompletu na naszych sektorach i niektórzy mogą się odbić od bram. Nie warto ryzykować. Postscriptum. Chętnych do wyjazdu do Chojnic prosimy o kontakt z UH23. Warto wspomnieć również o meczu Podbeskidzia Bielsko-Biała ze Świtem Szczecin. Na stadionie przy Rychlińskiego pojawiło się 1511 kibiców, z tego 350 głów stawiło się na młynie. Fani TSP prezentują oprawę skierowaną do młodzieży. Pojawił się trans o treści od małolata wierni tym barwom oraz większych rozmiarów postać przedstawiająca młodego kibica, który trzyma flagę na kij oraz megafon. Głównym punktem oprawy były nowe flagi na kij w liczbie ponad 200 sztuk. Podbeskidzie wygrywa to spotkanie 2-1. W niedzielę o 14:30 Polonia Bytom podejmowała GKS Jastrzębie. Mecz przyciągnął na trybuny 1050 osób, w tym 0 z Jastrzębia z powodu braku póki co sektora gości na kameralnym obiekcie. Mecz kończy się zwycięstwem gospodarzy 2-0. To tyle, co dla Was przygotowaliśmy. Jeśli coś pominęliśmy, dajcie znać w komentarzu. Przed nami teraz reprezentacyjna przerwa, w związku z tym Ekstraklasa i Pierwsza Liga pauzuje. Grają niższe ligi i tutaj wyróżnia się sobotni mecz Zagłębia Sosnowiec z KKS-em Kalisz. Przypominamy, że KKS Kalisz można powiedzieć jest w rodzinie WRWE, więc może być naprawdę ciekawie. Jeśli chcecie kibicowskie materiały z tego meczu, to każdy zostawia pod filmem komentarz o treści raport z dopiskiem nazwy klubu, któremu kibicujecie. Przypominamy też o subskrypcji z dzwoneczkiem i zostawienia łapki w górę pod filmem. Prawdopodobnie w kolejnej zapowiedzi odbędzie się konkurs, ale tylko dla użytkowników wspierających kanał, czyli tych, którzy miesięcznie wspierają nas kwotą niespełna 5 zł. Dla tego grona przygotowaliśmy nagrodę o wartości blisko 300 zł. Dlatego zachęcamy już teraz do wsparcia kanału i dania sobie szansy na wygraną. Dziękujemy tym, którzy już są w tym gronie. Trzymajcie się i do następnego. Subskrybuj największy kanał kibicowski w Polsce oraz dołącz do grona wspierających.